Siemanko, z strony Hodowcy, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj otwieranie ptoczków. Dawno nie było. Chyba. Ale mi się tak kojarzy, że dawno nie było.
Jeszcze tylko samica bażanta, jedna na myku, samica i samica. Jedna były dzisiaj w krywkach nawet. Ale to chyba idzie. Już nie idzie. Wszyscy chyba jest. Nic nie widać, no widać, bo tylko te słońce świeci. A chyba widać, że tak to zobaczymy, czy jajka są jakieś. Jedno kacze jest i kurze. No, czyli dzisiaj jedno kacze i jedno kurze na razie.
Dobra, teraz pokażemy wam, znaczy pokażemy. Teraz wypuszczamy kwukę, tutaj bażantka. Którą była na dole? Już na górze. Idź sobie na dwór. <laughs>
No nie, to jednak... No nie, to nie wiem, czy były dwie samice, czy nie, muszę jedną, to idziemy z tym.
Nie wiem.
Ja myślę, że bażanka była w kurniku. To aż teraz weszła.
No tam. Nie wiem, bo jedna tu była, ale nie wiem, czy ona wyszła, czy nie wyszła.
A tamta była tam tylko ogonem właśnie.
No tutaj.
To chyba. Ta samica dzisiaj jest cicha, nie wiem dlaczego.
Feniksowa wyszła. Jajeczka są.
Kogut zasłabł? Nie, tam.
Co?
Kogut zasłabł. <laughs> Tam poszedł.
<laughs> Jeszcze tutaj mamy naszą kuchnię. <laughs>
Zapraszamy Magdę Gessler.
Przejdziemy do papużek, jeszcze wam pokażemy. Bo teraz chyba coś mało są na odcinkach papużki. A tutaj myślę, że możemy wam o czymś powiedzieć, co się u nas zdarzyło u papug. Bo mieliśmy coś, co wam nie pokazaliśmy u papug, czyli mieliśmy lęg u papug. Ale niestety, nie wiem, te młode papużki tam, nie wiem, żyły ile one miały, z 2 tygodnie mogły mieć, nie? No, były ze 2 tygodnie i inne samice się jakby do nich dobrały i mamuśkę podziobały, młode podziobały, no i nam te młode niestety padły.
No ale chcieliśmy poprzenosić, znaczy tak mieliśmy, znaczy my tak myśleliśmy, żeby poprzenosić te samice, które tam dziobały, że z parkami, no ale nie mieliśmy gdzie. No i na razie po prostu będziemy obserwować to zachowanie, no bo nie mamy gdzie tych papug poprzenosić, a też nie chcemy ich za bardzo sprzedawać czy coś. Więc na razie tak zostają, no najwyżej lęgów nie będziemy robić, no i tyle. To po prostu będą latać tak do ozdoby. Będą sobie latać do ozdoby, no jak będą sobie znosić jajka, no to tam niech sobie tam wysiadują jak tam.
Znaczy tak znoszą, ale wywalają jajka. Nie wiem dlaczego.
No.
Znaczy tak musimy niedługo tam ściółkę zmienić w tych budkach.
Jak se tam zniosą jajka i se tam niech se to wysiadują, no tam już tyle to nam, to tam nam ten, no to co możemy do lęgów robić, no to czy jedzenie i picie mają, więc tutaj karmić i dopajać młode mogą. Więc możecie napisać jeszcze jakieś rady, jak macie, jak tutaj zaczynać lęgi papuże. No tam widzicie, to jest ta samiczka, co tam jest, to ma na głowie wszystkie piórka praktycznie powydziabywane. Dobra, a my chyba pójdziemy dalej z otwieraniem. Dobra, więc widzimy się już tam. Dobra, więc jesteśmy już u kochinków. To najpierw otworzymy kochinki i zaraz otworzymy kwoki. Dobra, to nagraj chwilę, a ja kwoki pootwieram.
Tam na gniazdo trochę nasrały, a tam też, więc nie wiem, zobaczymy, czy nie nasrały tam do środka. My tam nie kładliśmy, bo takie małe dziurki są, no ale jak nasrały, to nam jej damy jakiś karton na noc, bo i tak na noc to, bo w dzień tam nie będą srały, no ale na noc żeby chociaż był.
Zaczadziły już. Spadło za bardzo. Więc pójdziemy do szabotków. Teraz.
Kwoki.
Bo te kwoki jeszcze możecie widzieć, a kurczaczków to nie da rady.
Tu leniuch. Kwoki siedzą u przodu, ale się nie odpowiada, więc i kwoki też no, tak na razie, bo nic nie patrzy.
I tutaj, jakbyście chcieli zobaczyć wszystkie kurczaczki, które mamy, to zapraszamy na serię od kurczaka do kury. Bo tutaj wam niestety ich nie pokażemy. A teraz jeszcze pójdziemy do tych młodych szabotów zaraz, bo ostatnio przy otwieraniu zapomnieliśmy o nich.
A też jest splash. To jajko, to nie.
Tutaj jedynie te kurczaki wam mogę pokazać, bo one już się same tutaj przeskakują. One niedługo i tak pójdą do Feniksów, bo już powoli nam się kończy miejsce w odchowalnikach, więc...
Teraz jak się skończy, to będziemy coś kombinować, bo na pewno nie starczy miejsca, bo jeszcze żadne kurczaki nie mogą wyjść od Feniksu. A też są trochę większe, ale jeszcze nie są jakieś takie duże.
Tak, bo wam pokazuję kurczaki, a nie powinien. Dopiero będziecie mogli sobie je zobaczyć na serii od kurczaka do kury. <laughs> Kogucik ładnie się pokazuje. <laughs> Kurka też. To dobra, to my weźmiemy teraz jedzonko i pitko na dwór i za chwilę się widzimy przy malutkich szabocikach. Znaczy już nie takich malutkich, więc widzimy się za chwilę.
No, a teraz jesteśmy przy otwieraniu ptaków, znaczy kurczaków trzeba. Nic nie widzę, więc nie wiem. Chyba coś tam widać, bo widzę coś splash, ale jak słońce tak świeci, że nic nie widać. Też niedługo 20 się zbliża, dzisiaj jest 13. Za tydzień już będą u szabotów tamtych. Bo za tydzień też dwa lęgi Feniksa i kaczek od pani doktor, no i Fame MMA. Więc
Że jakby to oglądacie, to już jest po.
coś no. Boże, to kamień, bo znowu ten wiatr wieje.
Bo nawet jak będzie tydzień daily, bo planujemy zrobić tydzień daily, to i tak będziecie nie widzieli raczej tego przed 20, więc taka sytuacja. A my już będziemy kończyć ten odcineczek, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.